W swoim życiu korzystałem z programu Erasmus. Sam wyjechałem na studia w Brukseli i wiem, że te doświadczenia były dla mnie bardzo cenne, ukształtowały w wielu sferach, pogłębiły moją wiedzę. Dlatego dziś jako starosta patronuję tym projektom, wyjazdom zagranicznym dla dzieci i młodzieży z powiatowych szkół, by mogli zarówno kształcić się w poszczególnych przedmiotach, ale też zyskiwać praktykę międzynarodową u pracodawców z zagranicy. I ten Erasmus, program, który jest dedykowany do powiatowych szkół, otwiera im właśnie te drzwi. Jako starosta chcę pomagać w otwieraniu drzwi na świat.
Uczniowie w naszej szkole w zawodzie technik architektury krajobrazu, technik ogrodnictwa i technik hotelarstwa byli na praktykach zawodowych we włoskim Rimini.
Chciałybyśmy zaprezentować Państwu krótkie filmiki stworzone przez uczennice trzeciej klasy Julię Kacprzak i Natalię Trelę, przedstawiające przebieg praktyk zawodowych we Włoszech i działań kulturowych. Zapraszamy do wspólnego oglądania.
Na praktyki zawodowe do Włoch wyjechało łącznie trzydziestu siedmiu uczniów technikum.
Zajęcia praktyczne odbyliśmy w trzech działach: recepcja, obsługa gości, służba pięter, w trzech hotelach.
Poznaliśmy zasady obsługi gości w hotelu. Pracowaliśmy jako kelnerzy i obsługiwaliśmy gości podczas śniadania, obiadu i kolacji. Przygotowywaliśmy nakrycia stołów, podawaliśmy wybrane przez gości dania oraz sprzątaliśmy salę restauracyjną po konsumpcji. Przygotowaliśmy bufet śniadaniowy zgodnie z zasadami obsługi gościa, dobieraliśmy nakrycia i zastawę stołową do rodzajów śniadań i innych posiłków oraz dekorację stołu.
Darling, I will be loving you till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart.
I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, mm, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan.
Właśnie stawianie na języki obce, ale też spojrzenie, jak to jest w innym kraju, porównanie tego, co się dzieje tam, z tym, co możemy spotkać u nas, u pracodawców. To jest coś takiego, co wzbogaca każdego. Mam nadzieję, że z tych praktyk we Włoszech wzięliście jak najwięcej.
Ta współpraca ze starostwem i korzystanie szkoły właśnie z tych projektów zagranicznych bardzo cieszy. No i młodzież zdobywa doświadczenie.
Formalnym potwierdzeniem odbycia praktyk zagranicznych są certyfikaty oraz europasy, które wręczy uczestnikom praktyk pani dyrektor szkoły, pani koordynator projektu, pan starosta powiatu żyrardowskiego oraz pan przewodniczący Rady Powiatu Żyrardowskiego. Serdecznie zapraszamy Państwa do wręczenia certyfikatów. Każdy z uczestników otrzyma również mały upominek, kalendarz ze zdjęciami wykonanymi przez uczniów w trakcie pobytu we Włoszech.
Był to mój drugi wyjazd na Erasmus plus. Pierwszy był do Grecji, w tym roku byliśmy we Włoszech.
Praktyki przebiegały bardzo sprawnie, wiedzieliśmy, co mamy robić, dobrze nam wytłumaczono.
Jest to coś innego niż wyjazd na wycieczkę autokarem, żeby tylko zwiedzać. Jak tam się żyje, pracuje, można całkowicie inaczej poznać państwo i nauczyć się kultury oraz języka.
Warunki hotelu były bardzo przyjemne, mieliśmy widok na morze.
Są to wyjazdy na bardzo wysokim poziomie.
Pracowaliśmy w trzech działach w hotelu. Pracowaliśmy na recepcji, w housekeepingu i na stołówce.
Najładniejszym miejscem dla wszystkich, na które oczekiwaliśmy na wycieczkę, była Wenecja. Jednak mnie najbardziej urzekło miasteczko Loreto, które bardzo, było bardzo urokliwe e, miejsce.
Specjalnie na tą uroczystość uczniowie przygotowali włoskie potrawy.
Z okazji święta, które dzisiaj mamy, czyli podsumowanie wyjazdu do Włoch, przygotowaliśmy włoskie dania, takie jak na przykład risotto, makaron z suszonymi pomidorami, pizza, koreczki z mozzarellą i pomidorami. Potrawy, które przygotowałyśmy, są bardzo łatwe do przygotowania i wyjątkowo smaczne, ponieważ składają się z bardzo prostych produktów, takich jak mozzarella, pomidorki.
W przyszłości też następne projekty też będziemy realizować. Już niebawem będzie rekrutacja do nowego, no, do nowego projektu, w którym będą uczestniczyli uczniowie klas technikum, technik w zawodzie technik spedytor, technik ekonomista. Natomiast w tym dzisiejszym podsumowaniu tego projektu brali na praktykach zawodowych byli uczniowie technikum w zawodzie technik ogrodnik, technik architektury krajobrazu i technik hotelarstwa. W sumie wyjechało trzydziestu siedmiu naszych uczniów.